Gostyńskie boisko treningowe przetestowane. Podczas oficjalnego otwarcia, zgodnie z przewidywaniami, nie brakowało sportowych emocji oraz wyjątkowych pokazów. Duże wrażenie zrobiły występy cheerleaderek oraz triki piłkarskie Kamila Drzewuckiego. Dzieciaki z kolei świetnie bawiły się z animatorami. To jednak nie wszystko. Swoje piłkarskie umiejętności sprawdzali przedstawiciele OSiR-u, ratusza, radnych i strażaków. Gospodarze okazali się wyjątkowo niegościnni, wbijając ponad 20 bramek swoim przeciwnikom i zdobywając puchar. Dzisiaj wielkie sportowe święto w Gostyniu, fiesta na kompleksie sportowym, który z roku na rok zmienia się, zmienia swoje oblicze na lepsze.
No tak, dzisiaj podsumowujemy oddanie pełnowymiarowego boiska, o którym marzyliśmy od chyba kilkunastu lat w Gostyniu. Ja pamiętam, jak 20 lat temu grałem tu jako młody chłopak na takim, można by powiedzieć, klepisku. Potem te warunki się trochę poprawiły, ale tak naprawdę no to nie były warunki optymalne. Nie marzyłem jako dziecko, że będę miał okazję dzisiaj grać na jednym z najnowocześniejszych takich obiektów w Polsce, bo murawa, która przyjechała do nas specjalnie z Belgii, jest jedną z kilku, które są w Polsce z takim specjalnym wypełnieniem, nie gumowym, tylko korkowym. To zupełnie nowa technologia. No jesteśmy dumni, wydaliśmy dużo pieniędzy, nie ma co ukrywać, to kosztowało blisko 3 miliony złotych, ale zrobiliśmy to po to, żeby przez kolejne kilkanaście, kilkadziesiąt lat obiekt w Gostyniu, tak jak dawno, dawno temu, był takim renomowanym obiektem i myślę, że nasi piłkarze, ale też osoby, które przyjadą z zewnątrz, które będą tu trenować, będą zadowoleni.
Pan osobiście przetestował dzisiaj murawę. Jak się biegało?
Kondycja słaba, to na pewno trzeba poprawić, ale strzeliłem bramkę życia. Bramkę z dystansu, graliśmy z radnymi i udało mi się strzelić piękną bramkę w samo okienko. Wszyscy byli pod wrażeniem, a ja jestem dumny z tego, że mi się udało.
Takim zamiarem było dzisiaj wygranie tego turnieju i tak się stało. Tak żeśmy to sobie założyli przed tym turniejem, że jako gospodarze musimy wygrać i tak się złożyło. Fajna zabawa, pogoda dopisała, także naprawdę jesteśmy zadowoleni.
Trenuję zawodowo freestyle football już od 13 lat. Zostałem tutaj zaproszony, aby przeprowadzić na tym świetnym nowym boisku pokazy i warsztaty trików piłkarskich.
Jak murawa gostyńskiego boiska? Dobrze się grało?
Bardzo dobrze. Jeszcze szczerze powiedziawszy, jeszcze nigdy nie grałem na takiej murawie. Jest bardzo miękka, a piłka bardzo fajnie reaguje na tą miękkość. Jestem bardzo zadowolony i zachwycony. Nigdy nie grałem jeszcze na takiej murawie.
No właśnie, to co pan robił z tą piłką, to była magia dla niektórych. Ile to trzeba nauki, ile pasji, żeby tak się wytrenować w tym?
Ja powiem tak, na początku jak sobie zacząłem to trenować, na świecie było około 20 zawodników i była to pasja z krwi i kości. Trenowałem po 4-5 godzin dziennie non-stop przez kilka lat. Jest to bardzo wiele poświęceń i tytaniczna praca, żeby jednak opanować tą piłkę, ten przedmiot, okrągły przedmiot do jakiejś tam perfekcji.